Siemanko, dzisiaj coś będzie z innej wersji, nie będzie żadnych robaków, pająków, ani rozpakowywania. Będzie jedynie otwieranie pojemnika, w którym znajduje się młoda zbożówka, wąż zbożowy, odmiana albino. Jak widzicie, trzymię go w prostym pojemniku. To jest taki, można dostać w sumie pojemnik, nie wiem, w jakimś sklepie na żywność. Jak widzicie, tutaj mam dziurki zrobione. Bardziej wybrałem płaski pojemnik, bo jak wiecie, węże się tak, nie wiem, nie wspinają, nie pajęczynują, coś jak pająki albo coś w tym stylu, tylko po prostu chodzą po płaszczyźnie. A w pojemniku mam tak, trociny, bo to jest młoda zbożóweczka, około 30-35 cm. Poidełko, jednocześnie basenik. Tak, węże czasami piją, widziałem dużo razy, jak mój pije. Również się kąpie w tym. Trociny, jak widzicie, zwykłe od chomików, akurat mam chomiki, więc z tym nie mam u mnie problemu. Można inne rzeczy dawać, na przykład chusteczki dla młodych zbożóweczek. Łatwiej się sprząta i w ogóle, ale ja akurat wybrałem trociny. Więc tak. Pierwsza zasada, nie bójcie się wcale zbożówek. To nie jest żaden jadowity wąż. Ja pamiętam, jak na początku nie wiedziałem, że to jest niejadowity wąż i się bardzo bałem go brać. Brałem go jak na jakichś filmach Animal Planet za głowę, ale to było naprawdę bardzo głupie. Jak później się dowiedziałem, zbożówki jedynie są silne, można by powiedzieć, w pysku, <laughs> ale nie jak ludzie, tylko bardziej połykają w całości, o tak. I jeszcze gniotą w pysku. Ogólnie zbożówki wam powiem, że to jest moja pierwsza zbożóweczka. Nie wiem jak inne, ale ta jest bardzo silna. W sensie jak się owinie wokół palca, to dość mocno. Węża najlepiej brać za środek i na rękę. Jak widzicie. Jeszcze coś. Jak węża nie da się oswoić z danym właścicielem. Lecz da się zbożówkę akurat, nie wiem jak węża innego, ale na zbożówce się akurat bardziej znam. To poprzez wyciąganie ona wie, że jesteśmy bezpieczni, że jest bezpieczna na naszych rękach, przy nas, nie czuje zagrożenia Pamiętajcie, nie bójcie się węży, a dokładnie zbożówek, bo mogą wam zrobić krzywdę, jak tam będziecie drażnić albo coś w tym stylu. Jak trzymacie je na ręce o tak, to lepiej łączyć kciuk, bo wąż może pomyśleć, że to jest karmówka, czyli jedzonko dla niego i ugryźć wam palca. Nic wam się ogólnie nie stanie, przy większych osobnikach, takich metrowych już, no to może być gorzej, ale ogólnie to tak bardzo są spokojne, jak widzicie, nic mi nie robi. Ten wąż je oseski, bo to jest młody. Jakby nie wiedział ktoś, co to są oseski, to są młode, trzydniowe około myszki. Dopiero co urodzone jeszcze bez sierści. Oseski można podawać żywe, nie można podawać martwych, można mrożone, ale nie martwe. Jakieś stare, co znaleźliście na placu, bym nie polecał. Ja go karmię albo żywymi, albo po prostu mrożone, czyli kupuję w sklepie zamrożone, przynoszę do domu. Jak nie chcę karmić od razu węża, to wsadzam sobie do zamrażalki, leży, leży, leży. Potem biorę i ja rozmrażam je, bo trzeba, pamiętajcie, że aby rozmrozić, no chyba mu nie dacie zamrożonego w zbożóweczce, więc ja wsadzam takiego oseska trzydniowego do reklamówki. Zawiązuję reklamówkę, biorę jakiś pojemnik, nalewam letniej wody. Aha, jeszcze, jak wyciągniecie oseska z zamrażalnika, to poczekajcie tak pół godziny, godzinkę, żeby trochę tak odtajał, rozmroził się. I później wsadzacie go do woreczka. To jest metoda akurat na sucho się tak nazywa. Wsadzacie do woreczka, a woreczek wsadzacie do letniej wody. Wsadzacie do letniej wody, trzymacie parę minut, wylewacie, wsadzacie do cieplejszej. Nie wrzucamy osesków do gotującej się wody, bo wiem, że od razu w ogóle jak się wsadzi oseska z zamrożonego do wody, to może wam pęknąć. A jak wam pęknie, no to coś ciężko będzie z karmieniem i w ogóle brzydzi taki widok pękniętego oseska. Więc odmrażamy je stopniowo. Później takiego gorącego oseska wyciągamy już z tego woreczka i podajemy pensetą pod pysk wężowi. Wąż powinien go zaatakować, no chyba że nie jest głodny, ale mówię, za każdym razem bierze i je. Taki osesek starcza na 4 do 7 dni.
Ja też go karmiłem małymi chomikami. Akurat właśnie jak mówiłem, mam chomiki, więc szybko się rozmnażają. To małymi chomiczkami. To też na tyle, no chomik no trochę dłużej starsza, bo jest większym, go karmiłem troszkę już takim osobnikiem, ale jeszcze też bez włosków, takim parodniowym też. Ale ogólnie to myszki są lepsze, no oseski niezamrożone też chyba wiecie jak podawać, po prostu wrzucamy i wąż sam sobie go upoluje. Bardzo ładny widok, o, jak to lubi, gdy wąż zjada oseska. Co z dogrzewaniem węża? Jak wiecie, wąż lubi ciepło. Ja akurat trzymam ten pojemnik blisko kaloryfera, żeby było mu zawsze ciepło. Co jeszcze? Otwory wentylacyjne. Ja zrobiłem trochę mniejsze i więcej ich, ponieważ nie lubię bardzo, gdy zbierają mi się muchy w pojemniku przez na przykład kawałki jakiegoś niedojedzonego oseska albo coś w tym stylu. Więc wolę mniejsze dziurki, a więcej. Też dobra wentylacja. I jeszcze co tam dalej? Myszkę. Jeżeli wąż jej nie zje, na przykład kupujecie żywą mysz, albo oseskę, albo coś w tym stylu już, i wąż jej nie chce zjeść żywej, zabijacie ją. Ja zazwyczaj biorę kleszcze, zwykłe kleszcze, biorę tak choćby nimi za kark mysz i dociskam. Łamie się wtedy kręgosłup i od razu mysz zdycha, a jest jeszcze ciepła. Więc taką myszkę podajemy wężowi. Jeżeli jej nie zje, drugiego dnia, powiem wam, już się taka nie nadaje myszka wcale. Śmierdzi już. Muchy właśnie się już zbierają powoli naokoło pojemnika i tak dalej. Od razu wyrzucamy taką mysz i ja wam radzę zmieniać pojemnik. Nie pojemnik, pojemnik tylko czyścimy, ale zmieniać podłoże węża, bo naprawdę smród i w ogóle bakterie i tak inne. No, co tam dalej? Zbożówki akurat, no ta jest młoda, są w różnych odmianach. Odmiany w sumie to chodzi głównie o kolory. Są różne białe, biało-czarne, czerwono-białe jak ten. Jakie jeszcze tam? No różne są, naprawdę ich jest dosyć dużo. Albino jest też pod wieloma innymi nazwami, się mogłem spotkać. Pamiętam, że zbożówka albino, zbożówka albinos, zbożówka amelistic, coś w tym stylu. No i jak widzicie, bardzo spokojny wężyk. Naprawdę super, polecam początkującym, którzy chcą zacząć przygodę z wężami. Nie ma z tym dużych wymagań. Gorzej jak nie macie zamrażalki, jak ja na przykład muszę po znajomych akurat trzymać oseski. Ale tak to trzymacie. Aha, jeszcze nie powiedziałem, metoda karmienia na mokro, ale to zbyt nie polecam. Też czasami tak robię, ale nie polecam.
Bierzecie takiego oseska, moczycie go w tej wodzie bez żadnego woreczka, tylko że później osesek jest mokry. Wąż może go zjeść, lecz niekoniecznie musi. Ja, gdy tak już robię, to biorę też suszarkę i wtedy wysuszam tego oseska i przy okazji on się nagrzewa i wąż od razu go zjada w sumie. No, oczywiście jak jest głodny, jak nie będzie głodny, to nic nie będzie jadł. No, ten wąż jest w miarę tak powiedzmy szybki, ale tak, żeby uciekać jedynie jak tak go biorę zawsze, to ucieka. O, gdzie ty idziesz? Chodź. No i ogólnie fajny wąż, naprawdę polecam go, super. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a będę chętnie robił filmiki dla was z poradnikami, różnymi unboxingami i tak dalej, i tak dalej. Na razie.